W połowie roku w Karkonoskiej Państwowej Szkole Wyższej odbyły się wybory rektora. Profesora Mariana Ursela zastąpiła doktor Wioletta Palczewska, dotychczasowa dziekan Wydziału Nauk Medycznych i Technicznych. Jednak to nie jedyna zmiana personalna, jaka dokonała się na uczelni w ostatnim czasie.
Dziekanem Wydziału Nauk Humanistycznych i Społecznych została pani magister Magdalena Baczyńska, natomiast dziekanem Wydziału Nauk Medycznych i Technicznych została, został powołany pan doktor Jacek Falkenberg. Najistotniejszą zmianą jest zmiana prorektora, a mianowicie prorektorem uczelni, czyli moją prawą ręką, czyli to jest takie moje drugie alter ego de facto, jest pani doktor Beata Telążka.
Kanclerz?
Na tą chwilę nie przewidujemy tutaj żadnych zmian.
Podstawową informacją, jaką usłyszeliśmy od nowej rektor K P S W, to kiedy i w jakim charakterze wznowi pracę uczelnia po wakacyjno-epidemicznej przerwie.
Rok akademicki rozpoczyna się pierwszego października, przy tym aż do dziewiątego października będziemy jeszcze czekali na kandydatów na pierwsze roczniki. W tym roku akademickim planujemy przede wszystkim uruchomienie studiów w formie realnej, czyli w formie stacjonarnej, oby uniknąć w miarę możliwości nauczania zdalnego. Ale no będzie to oczywiście zależało od dynamiki zmian zdrowotnych, jakie będą występowały w kraju. W kraju i w naszym powiecie.
Nie zabrakło także pytań o przebieg rekrutacji na rok akademicki dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Na ten moment już mamy otwarte cztery kierunki studiów, ale mamy jeszcze wolne miejsca i zapraszamy bardzo serdecznie absolwentów. Wiem, jak przeszły matury w tym roku. No niestety powiem szczerze, że wyniki tych matur są mało powiedziane, że trudne, ale powiem wręcz zatrważające, bo istotnie są takie szkoły, w których jest bardzo niewielki odsetek osób, które te matury zdały. Te osoby mają jeszcze szansę i zachęcam wszystkich młodych ludzi, żeby podchodzili do matur, dlatego że jest ona przepustką do, do dalszej kariery, w ogóle do, do dalszego życia i funkcjonowania.
Na jakie kierunki trwa jeszcze nabór?
Mamy jeszcze wolne miejsca, mamy jeszcze wolne limity na kierunek dziennikarstwo i komunikacja społeczna, na kierunek wychowania fizycznego z trenerem personalnym, na kierunku dietetyka, a także mamy jeszcze wolne miejsca na edukację techniczno-informatyczną i mamy jeszcze, jeszcze mamy wolne miejsca na wszystkie pozostałe kierunki, bo to, że mamy już otwarte, to nie oznacza, że nie możemy przyjąć jeszcze młodych ludzi.
Więcej szczegółów można znaleźć na stronie w w w kropka k p s w j g kropka p l.